Witaj na kanale Zrozum Boga, gdzie poruszamy najważniejsze elementy wiary, analizujemy kluczowe fragmenty Pisma Świętego i stawiamy pytania, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na życie. To nie jest miejsce na powierzchowne odpowiedzi. Tutaj zadajemy trudne pytania, kwestionujemy utarte schematy i szukamy prawdziwego znaczenia symboli, które kryje w sobie wiara chrześcijańska. Zrozumienie Boga to nie jest kwestia jednego wykładu i przeczytania Pisma Świętego, to aktywny proces, który trwa całe życie. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych materiałów. Ten jeden prosty gest pozwoli nam się rozwijać i regularnie dostarczać Ci wartościowych treści, dzięki którym lepiej zrozumiesz swoją wiarę. Zastanowisz się nad tym, co robisz i co być może jeszcze możesz zmienić, aby Twoja relacja z Bogiem była głębsza i bardziej autentyczna. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.